Cześć, siemano, tutaj Suert, no i gramy dalej w The Following, dodatek do znakomitej gry Dying Light. Jestem w trasie do zadania pobocznego łowca skarbów Studnia Życzeń. Znajdź jaskinię ukrytą pod posągiem. Działaj według wskazówki. <laughs> Według wskazówki, więc wiej ta chłopy, choć nie ma dokąd wiać, to duch przeszłości omamia waszą jaźń. Hej, dobiegli aż do studni życzeń, na równinie gdzieś, skrytej oczom choć widocznej, ciemnej zaś jak bies. Wiadomo, że trzeba znaleźć jakąś studnię. To jest miejsce, które zwiedziliśmy je w misji głównej, Zgromadzenie. No i gdzieś tam trzeba by znaleźć studnię. No z tego, co tak mi się wydaje, to raczej powinna być pod wodą. Czemu się zatrzymałem tutaj? Ulepszymy sobie pojazd. Mam śrubki. Tutaj mamy zieloną część. Ją sobie możemy, zobaczcie, plan eksperymentalny turbo doładowania. Mamy śruby i tutaj przyspieszenie nam zwiększa aż o 46 razy. To jest to, co znajdujemy w tych skrzyniach wojskowych, to są właśnie te plany. Przyczepność tu nam zwiększy o 10. No niestety nie mamy wszystkiego, a co to nam da? Układ kierowniczy plus 22. Może sobie zróbmy to na początek, przyspieszenie, zwłaszcza że to jest najsłabszy tutaj element. Wytwórz i zamontuj, tak. No i mamy to. Możliwe naprawy 5. A zobaczcie, tutaj mamy 4, 3, tu już została jedna. Teraz już nic nie ponaprawiam, ale to nieistotne. No to jest trochę <laughs> słabo. To trudno. Część układu jezdnego. No cóż, może gdzieś znajdziemy śruby. Możesz zamontować nową część do łazika. No to właśnie ją zamontowałem, pajace. Dobra, wsiadamy, ruszamy. Jedziemy drogą. Trzymamy się drogi cały czas. Ja mniej więcej wiem, gdzie to jest. Tam się trzeba dostać gdzieś pod górę. Tam był taki parking. Jak będę widział może samochody, to ja sobie będę przeszukiwał właśnie, może żeby znaleźć chociażby śrubki. O, no już gnoja słyszę, no. Już idzie. Badziewiak. Mamy gumę, a nie śruby. Dobra, wsiadamy, ruszamy. Niech spada na drzewo. O Jezu! No, rewelka, ale się tutaj wbombałem. Tak to jest, jak człowiek panikuje.
Dobra, jeszcze jedna wysiadka. On tam został z tyłu, pajac. Łatwe. Dobra, łatwe, to powinniśmy sobie szybko poradzić. O, idzie, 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 idzie. Jest! Elegancko, bajerancko. Zabieraj. Wojskowa apteczka. Przyda mi się jeszcze jedna apteczka, też mi się przyda. Mam 3 apteczki. Strasznie mało. Brakuje mi części. Muszę zacząć właśnie zbierać wszystko. Może nawet poza kamerami po prostu ruszyć na takie łowy zbieractwa. Ten samochód już sobie na razie odpuszczę. Tutaj jedziemy tędy. Gdzieś potem powinniśmy minąć tą górę, gdzieś powinniśmy skręcić. Ta droga, no właśnie, ona prowadzi nas wokół tej góry. O nie! No to teraz już muszę stąd wiać. Zaraz się zbiegną szybciory. Teraz się udało. Jezu, któryś zgarnął, następny zgarnął.
Potrzebujemy pomocy! Jeśli mnie słyszysz, jesteś blisko!
Kurde, jestem blisko, ale nie teraz.
A mój mąż umiera!
Tutaj jest jakieś takie miejsce, niezbadane miejsce. Pewnie będzie można zrobić z tego bezpieczną strefę. Wow, wzrost poziomu kierowcy! No to elegancko od razu robimy. Rozjechałem badziewiaków. Mechanik poziom trzeci umożliwia wytwarzanie części do łazika poziomu trzeciego bierzemy. Tak jest. Umiejętność zakupiona, super fajnie. Teraz gdzieś tutaj pod górę. Tak, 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 pamiętam tą trasę. O jest, o jest. Ja pierniczę, tych wybuchowych wieśniaków tu pełno. Temu tam jakoś uciekłem. Jezu, rzeczywiście ma przyspieszenie, przyczepność tutaj w tej chwili czuję, że jest jakaś taka żadna. Dojechałem chyba na właściwy parking. Ja sobie tutaj gdzieś wysiądę, pozwolicie. I hamowanie, wysiadanie. Dobra, kosa żniwiarza jest w miarę dobra. Nie wiem, czy tu nam się broń przyda, czy nie. Zobaczymy. Tędy wchodzimy. Tak, wtedy, tak, tak, tak. To dokładnie tędy się szło na całe to zgromadzenie. Tą tutaj górską ścieżką. No to dalej, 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 Crane. Pobiegamy sobie trochę. Już się chłopak męczy. Też bym się zmęczył tak biegać jeszcze po takich schodach. Dobra, i chyba jesteśmy.
No, już na minimapce widać, że tak. Znajdź jaskinię ukrytą pod posągiem. No to jest to miejsce. I działaj według wskazówki. Działaj według wskazówki. No skoro studnia, to ja zakładam. Zapalmy sobie latarkę. Aha. Chyba dobrze byłoby skoczyć sobie na tą półkę tutaj skalną. O, ale zdrowia stracił. O Jesus. Dobra. No tu jest pełno wody. Chyba musimy tam po prostu wskoczyć, no i tyle. Płyniemy. Coś tutaj musielibyśmy znaleźć, tylko kurde nie wiadomo co. Tu jest jakaś skrzynia, może to to. Otwieranie zamków łatwe, no. Może i łatwe, ale jesteśmy pod wodą, a ja panikuję w takich sytuacjach, no kurde. Czas tam leci, Czas tam leci, powietrze się kończy, łatwe, sratwe. Teraz pójdzie, dobra. Chyba się udało, powietrza coraz mniej. No dalej, Crane, ty otwieraj to. Nie zbieraj alg, tylko otwieraj skrzynię. Co tu mamy? Pomagaj dalej dzieciom słońca. Coś dostaliśmy. Jakiś chyba karabin. Dalej, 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 Crane, jest. Uff, udało się. Teraz się musimy jakoś stąd wydostać. To jest ciekawe. <clears throat> Ciekawe jak. Tutaj chyba mamy jakieś półki skalne. No może i mamy, ale się po nich nie wespniemy. Tutaj jest. Może tu się uda wyjść. Okej. Tu widzę, że powrót też będzie ciekawy. Tutaj się można złapać. Jest zaznaczone tymi takimi wodorostami, gdzie można ewentualnie wskoczyć. Ach, ty durniu! Będę godzinę stąd wydostawał. Że po prostu sprawdzę, czy gdzieś się nie uda użyć kotwiczki i tyle się będę bawił tutaj z tymi skokami. Właśnie. Po co tutaj, kurde, skakać? Ha. Tu mamy jakąś półkę. Dobra. Kotwiczka to kotwiczka.
Tędy, tędy do góry. Tu mamy kolejną półeczkę. Jesteśmy. No już teraz raczej powinno pójść w miarę łatwo. Tak mi się wydaje. Dobra, albo łatwo, albo i nie. Jezus Maria, tutaj kawał drogi przed nami. Takie jajca. Dobra, skok wyszedł. Co dalej? W tą stronę. Coś tutaj nie widzę za bardzo. Żeby to było w tą stronę. Raczej gdzieś tu. Nie. Weź sobie zeskocz i się dobrze przypatrz. Tu coś jest. Kurde, żebym tylko nie zleciał stąd. Dobra. Jesteśmy wyżej. Chociaż tyle. No, tam się powinno udać nam dostać za pomocą kotwiczki. Nie spadliśmy, to najważniejsze. Jezus Maria, jaka tu wspinaczka jest. Ludziska, co byście wymyślili? No dobra. No, dalej już chyba już troszkę łatwiej. Ja pierdzielę, by was szlak trafił. Tu powinienem przeskoczyć. Z kotwiczką w sumie się czuję bezpieczniej z tymi skokami, no ale okej. Idziemy. Ważne, że jesteśmy coraz wyżej. No to tutaj nieźle, nieźle nas, kurczę, wywiało. Wylądowaliśmy w takim miejscu, że kawał drogi przed nami. Jakaś tam półka. Tam też coś jakby było, ale jeszcze nie chcę, kurde, ryzykować. Tutaj prędzej. Dobra. No, za każdym razem jesteśmy coraz wyżej. Powiem, że bez kotwiczki to tu lekka masakra jest. Tam jeszcze się nie dostanę nawet za pomocą kotwiczki. Tu mogę wskoczyć. Ale se skoczyłem! Bycie szlak, krej. Całe szczęście, że gdzieś nie spadłem całkiem nisko. To już bym się wkurzył. Jezu, Jezu. To tutaj wtedy chciałem skoczyć. Gówno mi z tego wyszło. Teraz spróbuję tak. Jest. Jest, jest, jest. Teraz tam. To idziemy po tych kamieniach.
Jest! Mamy drabinę, jesteśmy uratowani i teraz nie spadli. No o, już jakieś dziwne ruchy wykonuję. Zamiast wchodzić, to ja ją kopię. Bym się... No kurde, nie, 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 już panika, patrzcie, no, już blisko jestem. I panika, panika. Huh. Jezus, kiedy ja stąd wyjdę? Tutaj mamy schody, dobra, to już wyszliśmy. Czy coś tu było? Nie, chyba nie. To jest to miejsce, gdzie można iść wyżej, ale my nie potrzebujemy. Słyszę, że jakiś zrzut nadlatuje. Idziemy do naszego łazika. Artefakt mamy zabrany. Nie wiem tylko, kurczę, gdzie znaleźć te artefakty. Jest! Ranger. Przedmiot kolekcjonerski. Nie, nie, to nie kolekcjonerski. To jest właśnie to znaleźliśmy. 672. A raz wziąłem rewolwer, ten za pierwszym razem i kurde nie wiem, gdzie on się podział. Może po prostu muszę mieć zawsze jedno dostępne miejsce, jak idę po coś takiego, ale zobaczcie. 672. Nieźle ładuje. Fajna broń. Czy takie rzeczy można właśnie znaleźć? Ranger. No, Crane. Dobra, już zgaś latarkę. Już ci niepotrzebna. Już też nie musisz nie wiadomo jak cudować z tymi schodami. Nie ma nikogo, ale nie ma. Można przeszukać części metalowe. Właśnie musiałbym pozbierać tutaj różne rzeczy. Przecież tyle, co mi brakuje, to aż strach. Otwieranie zamków średnie. Oj, ale prawie. Trochę tak. Jest. Za pierwszym prawie podejściem. No, przynajmniej wytrych nie pękł. Część układu jezdnego. O, śruby, bardzo dobrze. Tam muszę coś ponaprawiać. Chociaż z przodu przeszukam te samochody, śruby. Śruby. No i znowu śruby, tego mi właśnie potrzeba. Tak. Uwielbiam śruby i smary. Nawet nie wiedziałem, że będę uwielbiał. Tu łatwy zamek, to spokojnie. Jakoś damy radę. No patrzcie. Jest. No, aha, gówno jest. Już byłem pewny. Tak mnie potraktowano. O, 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 o. No dalej, otwórz to, kurde. Z łatwymi się zawsze męczę. Średnie, trudne idą łatwiej. Wojskowa apteczka i apteczka. Świetnie. To chciałem. Może jeszcze coś tu przeszukamy, tylko szybko.
Nie ma już co. Tam jest nasz łazik. Tu jeszcze jakiś śmietnik. Ten pusty. Ten też pusty, to się walcie. No i zobaczmy. <clears throat> Śrub i tak chyba mamy za mało. 33% to ma najmniej. To by trzeba było naprawić. Plan eksperymentalny, tak, 6 śrub. A potrzebuję, zresztą syntetyków też widzę, potrzebuję. Dobra, ja to muszę naprawić. Możliwe naprawy 4. Całe szczęście. Szkoda byłoby to stracić. Jak się prawie całkiem to zepsuje, tak na 15-10%, to już niestety nie uda się tego naprawić i się robi mała, mała kupa. Musimy zatankować trochę można. Dobra, zobaczmy sobie tak. O, zadania. Vanitas, jeden z bezlicych, poprosił mnie, abym pomógł pewnemu etnografowi imieniem Attila. Utracili z nim kontakt i muszą wiedzieć, co się dzieje, bo jego badania były bardzo ważne dla matki. Gdzie to jest? O Jezu, to jest po drugiej stronie mapy. Trzeba by coś, kurczę, innego tutaj znaleźć. Morza widok z góry. To jest też, patrzcie, prawie w tamtych rejonach, to zrobimy jedno i drugie. Ale nie teraz. To mamy też, ale tu jest w ogóle gniazdo, to będzie trudne. To będzie trudne zadanie. Tajny projekt, władza i elektryfikacja. Tajny projekt. Gdzie mamy ten tajny projekt? <laughs> Jeszcze dalej, jeszcze lepiej. Dobra. Tu ktoś wołał pomocy, z tego co pamiętam. Chyba sobie jednak zrobimy zadanie główne w kolejnym tym, razem z morza widokiem z góry. A teraz sobie zaznaczyłem na mapie to miejsce, gdzie ktoś wołał pomocy. Wybierzemy się tam, znajdź grobowiec Toma, znajdź jaskinię ukrytą pod latarnią. Też będziemy musieli albo nurkować, albo gdzieś zejść. Będzie fajnie. Ale jaskinię to nim tam dojedziemy, to trochę minie. Wtedy, tak jak mówiłem, zaliczymy sobie też potem zadanie główne. Tu się mogę nie, tu się nie mogę zatrzymać, to muszę wiać stąd. Jezu. Ja pierdziule, wkurzają mnie. Przecież to nie ja spowodowałem wybuch, do cholery jasnej. Potem niestety te szybkie biegacze, gówniarze. Ten wybuchnie, jak go rozjadę, ale znowu będą mnie gonili. No. Może nie. Chyba jesteśmy. Chyba ta chata tutaj.
Wysiadamy. Zaraz sobie sprawdzimy to miejsce. Smary, o to mi też było potrzebne. To puste. Kogoś słyszę. Ja pierdzielę, to się będzie dziać. Ła! Zaczaimy się na dachu. O Jezu, oni wszyscy tu są. Czyli rzeczywiście to stąd ktoś wołał. Zaraz ci pomogę, poczekaj. Co jest, gnojarze? Wszyscy tam się ustawiliście? Chodźcie do mnie. Dobra, na razie nieźle. Giną. O, ale go przeciachałem. Główka poszła. O, critical. Taki critical, że musiałem go na dwa razy wziąć. Jeszcze tam ktoś chyba jest. Ten tu nie łaził? No właśnie, łaził wieśniak. Dobra, spróbujmy tu może kogoś uratować, albo już może nawet nie zdążyliśmy. O Jezu. Już się ktoś tu chyba przemienił. No cóż, bywa. Też nie, no coś tu pokazuje. Pokazuje, że tu mamy bezpieczną strefę i tyle. Dobra. Zaraz ją spróbujemy sobie jakoś tutaj uruchomić. Jesteś w pobliżu nieaktywnej, bezpiecznej strefy. Spróbuj ją zabezpieczyć. Jak? Tutaj nie ma żadnego płotu, żadnej bramy, którą mogę przesunąć. Płot jest, ale... Ha. Weź sobie ją, kurde, zabezpiecz. Co ja mam tu bramę zrobić? Chyba jakieś jajca. Tutaj można było wejść na dach. Ach! Właźżeż, Crane, do jasnej cholery. Jesteśmy. No dobra, tu będzie nasze jakieś miejsce, jeżeli to sobie tutaj jakoś zrobimy. No, bądź mądry i zabezpiecz to miejsce. Może chodzi o te drzwi po prostu.
Trzeba było przesunąć szafę, odblokowano bezpieczną strefę. Ktoś mi to kiedyś podpowiedział w komentarzu w sumie. A ja durny nie zapamiętałem. Jeszcze... O, są.
Dziękuję. Dziękuję panu. Nie sądziliśmy, że to przeżyjemy. My dziękujemy. Naprawdę. Nie mamy nic, nic, co moglibyśmy panu dać w podzięce za pomoc, ale obiecuję, że zawsze może się pan tu schronić.
Doceniam to, dzięki.
No dziwne by było, gdybyśmy się nie mogli schronić do jasnej cholery. W końcu wam pomogłem. Zabiłem tych wieśniaków. Notatka ocalałych. Sprawdź przedmioty kolekcjonerskie. Weź sprawdzaj przedmioty kolekcjonerskie. Notatka lekarza, notatka ocalałych to to. A! Powiedział, jedźmy do Haranu. Powiedział, będzie super. Powiedział, będziemy mieli <laughs> najwspanialszy miesiąc miodowy na świecie. Moi rodzice nie chcieli mnie puścić, mój szef nie chciał mi dać urlopu, musiałem poprosić sąsiada, którego w ogóle nie lubię, żeby przypilnował moich kotów. <laughs> To najważniejsze. Ale cholera, byłam zdeterminowana. Kochałam Malcolma i zupełnie oszalałam, gdy mi się oświadczył, więc pojechaliśmy do Haranu. Tylko że nigdy tam nie dotarliśmy. Malcolm chciał pojechać bardziej widowiskową trasą przez okoliczne osady, podziwiać widoki, więc gdy rozpętało się piekło, utknęliśmy na pierdolonej równinie centralnej. Na początku nie było tak źle, mnóstwo ludzi zginęło od razu, więc zdołaliśmy znaleźć kryjówkę, pusty dom za to z piwnicą pełną jedzenia. Myśleliśmy, że po prostu przeczekamy, ale potem przyszli bandyci, a za nimi gryzonie. Więc siedzimy tam, zabarykadowani w jakiejś wieśniackiej ruderze na zewnątrz, szaleje pieprzona wojna. I co robi Malcolm? A on mówi, przykro mi, Christine, ale jeśli nie będę miał tu ciebie do pilnowania i karmienia, to zapasu wystarczy mi na 2 razy dłużej. O kurde, i próbuje wypchnąć mnie za drzwi prosto między tych uzbrojonych po zęby zbójów i uzbrojonych w zęby zombie. A wydawało mi się, że dobrze go znam. Nieważne. Ale nie po to uczyłam się krav magii całymi latami. Teraz jestem tu wciąż bezpieczna, a Malcolm tam dokładnie przeżuwany. Mam tylko nadzieję, że moje koty mają się dobrze. Kurde, w sumie całkiem ciekawa, fajna historyjka. Chyba jak będę zbierał takie notatki teraz, to będę je od razu czytał, bo tych tam wcześniejszych zebranych nie chce mi się. No dobra, to chyba tyle tu. Tu było to pierdzielone wejście.
Do jasnej, ciasnej. Tutaj. No, dajesz, Crane. Skrytka, prześpij się do nocy. A która jest godzina w grze? 11:50. Pierdzielić to, nie śpimy do żadnej nocy. Lololo. To jest to. Zadania łowca skarbów, widok morza z góry. No i to wiemy, że jest gdzieś tu. A zadanie Vanitas jest gdzieś tutaj. To wszystko jest, wydaje mi się, dosyć blisko siebie. Zaraz, tu mamy gniazdo. O, tu będzie ten... Chyba coś tam się pojawiło. Nie, guzik się pojawiło. Tak, to będzie to. Chociaż nie, to jest gniazdo przemieńców, nic innego. Dobra, to mamy to gniazdo. Czy to troszkę jest dalej. To jest główne zadanie. A tutaj mamy to. Dobra, zrobimy sobie łowcę skarbów. O, słychać chyba żabę. Jest tam daleko. Dobra, nieistotne. Zrobimy sobie łowcę skarbów i pomkniemy wątkiem głównym. Zobaczymy, czego tam ten gostuś od nas chce. Otwieraj, Crane, apteczkę. Bierz, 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 bierz. No, trochę już się nazbierało tych apteczek i całe, całe szczęście. No to już przeszukałem, tylko wtedy po prostu nie otwierałem zamka. Dobra, tu się z wami pożegnam w pobliżu tej aktywnej, bezpiecznej strefy. I spotykam się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!